Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj będę kontynuował pracę nad problemem, który napotkałem wczoraj i który, jak się e, niefortunnie złożyło, był dyskutowany prze, podczas spotkania dzisiejszego prowadzonego przez Adama Dymitruka na meetupie eventowym Vancouver. Więc e, jeżeli ktoś jest zainteresowany tą tematyką, to polecam zerknąć e, na ten meetup i i zobaczyć, co tam się dzieje, bo ciekawe dyskusje są. Także kolejne pięć minut i czy będę w stanie rozwiązać mój problem albo znaleźć rozwiązanie? Coś zostało mi zasugerowane. Ciekawy pomysł na to. No ale od pomysłu do implementacji to nie jest taka krótka droga. Więc pięć minut pewnie nie wystarczy. Zapraszam. Więc <clears throat> gdzie mi to przeskoczyło? Hmm. Więc pomysł jest taki, żeby zliczyć ilość e, zdarzeń, które tutaj wystąpiły, to musiałbym skalkulować ilość work stopped. Tak? Bo jeżeli zatrzymuje mi się w naturalny sposób e, przez odtwarzanie tego wszystkiego, przez procesor pracy, to będzie work stopped, tak? Będzie zdarzenie work stopped. Więc powinienem przeanalizować, ile miałem tych zdarzeń work stopped i ewentualnie e, i ewentualnie aż do momentu, może tak, aż do momentu, kiedy nie wystąpiło zdarzenie e, związane z sugestią poprzedniego bloku długiej przerwy. Bo miałbym wtedy e, wszystkie work stoppedy, e, <laughs> zatrzymania, czyli pracy, i ile tak naprawdę wystąpiło e, do poprzedniej przerwy, albo może w ogóle tej przerwy nie być. I powinno być cztery, bo jeżeli będzie, e, wystąpi krótka przerwa, długa przerwa, to powinienem ten licznik też zresetować, więc coś takiego powinienem napisać. Tylko ja tutaj mam wyciąganie zdarzeń. Problem z tym wyciąganiem zdarzeń jest taki, że wyciąga mi zdarzenia konkretnego typu. A tak naprawdę musiałbym się dostać do tych zdarzeń w repozytorium. Ja nie potrzebuję nawet tutaj zdeserializować tych zdarzeń, tak? Bo ja nie, nie interesuje mnie zawartość. Interesuje mnie nazwa. Więc mógłbym sobie z, y, po prostu wyciągnąć wszystkie zdarzenia zatrzymania pracy, tak? Ale nie przy pomocy tego algorytmu, tylko przy pomocy jakiegoś innego. Może nawet same nazwy powinienem wyciągnąć. Może to nie jest super eleganckie, ale podejrzewam, że zadziała. Więc de facto ja potrzebuję dostać się do tego. Czyli mógłbym sobie zwrócić iList event. Albo nawet iList event type. Miałbym wtedy nazwy. A co jeszcze mam tu oprócz nazw? Mam datę i nazwę. Nie, to są dane, nie datę. Czyli dane i nazwę. Czyli jak wystąpiło cztery stopy i przed nim był, e, było zatrzymanie, to mam cztery. Albo jak nie wystąpiło e, przed nim nic, to też mam cztery. No zobaczymy. Ale na pewno tutaj trzeba podejść do tego e, w tym kontekście, więc e, zwrócę sobie nazwy. Get name of events. Tak sobie zwrócimy. I wówczas nie potrzebuję generyka, nie potrzebuję takiej formuły, tylko ściągam e, tutaj events, select, a type. I tu w sumie mogę zrobić taki zabieg, uprościć. I de facto wyciągam e, tylko nazwę. I teraz to sobie wykorzystam, żeby zaimplementować moją projekcję. Event names. Mam wszystkie nazwy eventów. Hmm. W sumie mógłbym nawet to jeszcze jakoś pofiltrować. I znowu jest jeszcze jeden problem z datami.
To znaczy, że timestampy powinny być zawarte tutaj, a nie wewnątrz eventu. Więc mogę tylko podziękować ekipie i Adamowi, którzy nakierowali mnie na to, jak to, do tego mogę podejść. Problem troszkę się zmienił. Może nie jest tak z miejsca rozwiązywalny, ale na pewno jest jakiś pomysł na to. I może się okazać, że zrobiłem błąd, bo zapisałem timestamp wystąpienia eventu nie tam, gdzie trzeba. Więc będzie znowu refaktor. Hmm. Bo jest mi potrzebny ten timestamp nie w tym miejscu, nie w samym evencie, tylko w tym momencie, bezpośrednio w tym evencie, który jest taki, służy do wymiany i jest zapisywany w repozytorium, bo de facto ciało eventu jest zapisywane w data. Więc mam typ, mam data i timestamp musi tam trafić. To troszkę zmian pewnie będzie powodowało. No cóż, takie życie programisty. Czasem trzeba coś zmienić, czasem trzeba coś poprawić. No to w sumie na dzisiaj to już tyle. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia jutro, gdzie będę oczywiście kontynuował pracę nad tym slice'em, nad problemami, jakie tutaj mi wynikły. Być może będę robił refaktoryzację, która ulepszy kod. Więc dzięki, na razie, do jutra. Cześć.